Mamy pomoc niesioną odpłatnie beneficjentom, ale pamiętamy, że tutaj cena jakby tej usługi, za którą płacą beneficjenci, powinna się równoważyć z jej wartością w kontekście ponoszonych kosztów. Możemy też świadczyć różnego rodzaju pomoc taką niesioną na przykład w formie rzeczowej. Osobiście uważam, że nie powinniśmy się angażować zbytnio w pomoc finansową. Pani zaczęła mnie po prostu stalkować. Zaczęła mi wysyłać wiadomości na wszystkich możliwych komunikatorach, czy widziałam jej prośbę o to, żebym jej przelała pieniądze. Witaj na kanale 4NGO Plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak pomagać, a jak nie pomagać. Zapraszam. Organizacje pozarządowe mogą pomagać swoim beneficjentom na wiele różnych sposobów. Teraz zastanowimy się nad tym, co mamy do wyboru, co jest słuszne, a co może trochę mniej. Oczywiście mówimy tutaj o pomocy, którą niesiemy zarówno na podstawie działań własnych, jak i na podstawie otrzymanych grantów. Jeżeli mamy grant, to mamy określone konkretne rzeczy, co robimy, jaką pomoc niesiemy. Mogą to być warsztaty, mogą to być szkolenia, mogą to być szkolenia specjalistyczne. Możemy mówić o pomocy indywidualnej, czyli na przykład o zajęciach indywidualnych, terapeutycznych, psychoterapeutycznych, konsultacji doraźnych, interwencji. Możemy mówić tutaj o pracy 1 na 1, tak jak jest w przypadku asystentury osobistej osób z niepełnosprawnościami, czy opiece wytchnieniowej. Także tutaj tak naprawdę ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia. Beneficjenci mogą korzystać z tych form wsparcia na dwa sposoby. W zależności od tego, jak wy to ujmiecie w swoim projekcie, będzie to albo pomoc całkowicie bezpłatna, no albo na przykład może to być pomoc zakładająca, że beneficjent ponosi jakieś koszty związane z udziałem w danym projekcie. Może to być na przykład opłata za posiłki przy organizacji półkolonii, czyli grant pokrywa organizację, wynagrodzenie wychowawców, kierownika, organizację tej infrastruktury, a rodzice na przykład dopłacają do wyżywienia dzieci podczas organizowanych półkolonii. I tutaj mówię, w ramach grantu wszystko opisane jest w projekcie. Możemy też pomagać odpłatnie na zasadzie działalności pożytku publicznego odpłatnej, czyli mamy pomoc niesioną odpłatnie beneficjentom, ale pamiętamy, że tutaj cena jakby tej usługi, za którą płacą beneficjenci, powinna się równoważyć z jej wartością w kontekście ponoszonych kosztów. Beneficjent płaci 100 zł za jakąś usługę, za godzinę usługi, to to powinno być zrównoważone w poniesionych kosztach przez daną organizację. Możemy też świadczyć różnego rodzaju pomoc taką Niesioną na przykład w formie rzeczowej, czyli organizujemy różnego rodzaju zbiórki, rzeczy, których przekazujemy konkretnym beneficjentom. Mogą być to zarówno placówki, jak i odbiorcy, beneficjenci indywidualni, czyli na przykład organizujemy właśnie zbiórkę jakichś rzeczy na rzecz danej rodziny, danej osoby. No i mamy też zbiórki takie pieniężne, które są często organizowane, chociaż w dobie tych platform różnego rodzaju, które służą do tego, żeby te zbiórki organizować, bardzo często osoby potrzebujące decydują się na samodzielne zakładanie właśnie takich zbiórek na tych kontach się pomaga, czy zrzutka.pl i właśnie tutaj zbierają na rzecz tego swojego celu, by coś poprawić, by coś zmienić. I jest też pomoc finansowa i tutaj uwaga, osobiście uważam, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, osobiście uważam, że nie powinniśmy się angażować zbytnio w pomoc finansową, bo bardzo często ciężko jest nam zweryfikować pewne rzeczy. My jako fundacja dostajemy średnio kilka, kilkanaście maili z prośbą o pomoc w kupieniu leków, zakupie żywności, w opłacie czynszu itd., itd. My nie mamy narzędzi, które pozwalają nam weryfikować dokładnie stanu, takiego rzeczywistego stanu finansowego danej osoby, danej jednostki. Takie narzędzia ma ośrodek pomocy społecznej, który danej osobie może przyznać czy świadczenie jednorazowe, czy świadczenie doraźne, świadczenie celowe. Ośrodek ma pełną gamę narzędzi, które może wykorzystać i przydzielić wsparcie danej jednostce po uprzednim zweryfikowaniu stanu faktycznego. My takiej możliwości nie mamy. I teraz podam Wam historię swoją prywatną, jak chciałam pomóc i o ile często angażuję się w pomoc na zasadzie jakichś zrzutek, że wpłacam pieniądze na jakiś konkretny cel. Tak zgłosiła się do mnie pani, która poprosiła o pomoc w zakupie, o pożyczkę na zakup leków, że widzi, że tyle dobrego robimy, a że idzie weekend i że ona musi wybierać, czy ma kupić jedzenie, czy ma kupić leki. No wysłała mi jakąś tam zdjęcie pustej lodówki. No i ja sobie myślę, no dobra, no to przecież mogę jej pomóc. Ona jeszcze tam wysłała mi link do zrzutki, że ma swoją zrzutkę, że właśnie zbiera na te leki. I ja tej pani pomogłam. Minął weekend i ta pani w poniedziałek do mnie wróciła znowu z prośbą o pożyczkę, mówiąc, że no ona mi to odda, jak tylko wypłaci pieniądze z tej zrzutki, bo tam już tam zbiera na te cele. Ta sytuacja powtórzyła się znowu i tym razem był to cel zbierania na chore pieski. I ja miałam takie, ojej, co tu się w ogóle wydarzyło?
że ta pani upatrzyła sobie we mnie łatwą ofiarę, bo jestem wrażliwą osobą na cudzą krzywdę. Chciałam jej pomóc, potraktowałam to dość poważnie. Nawet zapytałam, czy pani nie potrzebuje pracy, żeby wysłała do mnie swoje CV. Natomiast pani zaczęła mnie po prostu stalkować. Zaczęła mi wysyłać wiadomości na wszelkich możliwych komunikatorach, czy widziałam jej prośbę o to, żebym jej przelała pieniądze. Powysyłała mi wiadomości na wszelkich takich social mediach i Facebook, i Insta, i co tam jeszcze jest dostępne. I w pewnym momencie poczułam się już po prostu osaczona. I wtedy powiedziałam sobie, nie, dość, stop, nie jestem w stanie zweryfikować sytuacji tej pani, nie chcę brać dalej w tym udziału, chcę pomagać systemowo i kompleksowo. I to, tak jak mówię, to było moje prywatne zdarzenie. Natomiast generalnie uważam, że czy prywatnie, czy jako organizacja, no my nie mamy narzędzi do tego, żeby zweryfikować sytuację konkretnej osoby w kontekście tej finansowej i zobaczyć, czy to, co zostało nam przedstawione, jest faktycznie rzetelne, więc raczej koncentrowałabym się na pomocy materialnej i pomocy takiej systemowej. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam Was na naszą platformę 4ngoplus.pl. Tam znajdziecie kursy, szkolenia prowadzone przez wybitnych specjalistów. Znajdziecie także kalendarz grantów, a także wnioski, które już otrzymały dofinansowanie. Także zapraszam serdecznie, a my widzimy się już za tydzień o godzinie 18.